Dzień dobry, dzień dobry kochani. Mm, witajcie w piątek. Tak, piątek dzisiaj jest. Ja niestety wczoraj nie zrobiłam paznokci, bo poszłam spać. I muszę je dzisiaj zrobić, <laughs> ale tak mi się nie chce na samą myśl. No, a my jedziemy z Franusiem. Aj, kurde, to są dziury. My jedziemy z Franusiem na badania. Się stresuję, jak to nam pójdzie, ale chyba dobrze. Co, Franuś? Franuś, się nie boisz, nie? Jasio był taki dzielny, jak Jasio miał kiedyś badanie krwi, to mama bardziej pani mnie wyprosiła. A Jasiu tam twardo siedział i się śmiał. <laughs> Więc z Frankiem może będzie podobnie, co Franuś? Jasiu niestety musiał iść do szkoły, bo tak on by się tam wspierał. No więc jedziemy i pójdziemy też do Lidla, bo wczoraj nie pojechaliśmy do Lidla, bo mm, no nie zdążylibyśmy Jasia odebrać z treningu. Więc dlatego też nie poszliśmy na tą resztę zakupów do Lidla i dzisiaj stwierdziłam, że dobra, jak już będziemy na tych badaniach, to pójdziemy sobie. Więc tak, dzisiaj słońce w miarę świeci, ale ja nie pójdę na rower, no bo właśnie chcę te paznokcie zrobić i chcę je sobie zrobić w dzień, bo jak ja wieczorem będę je robić, to wiecie, wieczorem ja zasypiam um, i już tak, a i teraz to będzie trzęsło. Już tak zamulam po tych, yy, no, po tym całym dniu. Chciałam powiedzieć, po tych płytach jedziemy. Po tym całym dniu zamulam i właśnie jak robię sobie późno wieczorem, a kiedyś tak robiłam, to albo nie dokańczam, albo się spieszę i wychodzi mi to brzydko. A nie chcę, żeby było brzydko, no bo jednak dwa tygodnie chodzę z tymi paznokciami, jakby nie było. Więc chcę, żeby to było ładnie. Więc chcę właśnie w dzień zrobić, ale to taka pogoda jest, że to słońce momentami wychodzi, momentami to leje, nie wiadomo, więc odpuszczam sobie ten rower, poczekam na bardziej stabilną pogodę. Bo nie o to, żeby mi się nie chciało, bo ja chciałabym iść, ale Mnie mniej niż trzydzieści kilometrów nie satysfakcjonuje. Ja sobie kiedyś jeździłam dwadzieścia kilometrów. Um, jeszcze jak nie wiedziałam o tej ścieżce, to jeździłam dwadzieścia kilometrów i um, to tak było, tak wiecie, tak spociłam się, ale jakoś tam strasznie szału nie robiło, mięśnie mnie jakoś tam gigantycznie nie bolały. A teraz właśnie jak robię te trzydzieści kilometrów i daję sobie wycisk, ja sobie robię takie stopnie, że przez pierwsze sześć kilometrów mam takie tam odcinki, że cisnę i wtedy moje tętno dochodzi aż do stu sześćdziesięciu często. Wiecie, no wtedy to jest taki konkretny wycisk.
Mam, ale będziemy opowiadać dla zatrzymać serce, zerwać kwiat.
Dobrze. No i y, potem tak wolniej, bo wtedy mam takie tam, taką górę, to znaczy się wcześniej też mam górę, no nieważne. Robię sobie takie etapy właśnie podczas tej jazdy i daję sobie takie konkretne wyciski. No i jak przejadę te trzydzieści kilometrów, to mam taką giga satysfakcję, że przejechałam i wszystko mnie boli i to jest właśnie, to jest właśnie najfajniejsze, że wszystko boli. No, a tak sobie myślę, kurde, pojadę dziesięć kilometrów, nawet tego nie odczuję, no bo jakbym przejechała dziesięć kilometrów, to za bardzo tego nie odczuję, więc, a przy tych pogodach, przy tych deszczach to nie wiadomo, chociaż dzisiaj mogłoby się udać. Nie wiem, pomyślę, może po południu się wypogodzi, zobaczymy, więc ja z tym rowerem, tak wiecie, um, jakoś też nie narzucam sobie strasznie, bo z wszystkim trzeba myśleć z głową, więc tak, ale jestem niewyspana. No, nie wyspałam się dzisiaj konkretnie, ale jakoś to się da. Jutro do pracy. Dzisiaj wieczorem dzieci zawożę do siostry, jutro do pracy, więc będzie, to będzie bardzo trudny weekend, bo mamy wesele, więc i wymagający, bardzo wymagający. Więc tak, no, to my jedziemy, bo ja przez całą drogę będę do was gadać jeszcze jednym razem i już gadam pięć minut, za chwilę mi się skończy miejsce. W ogóle nie wiem, czy ja mam kartę włożoną, czy ja mam kartę pamięci, tak się zastanawiam, bo ja miałam kupione kilka kart pamięci i teraz wczoraj też skończyła mi się pamięć i nie wiem, czy ja tą kartę pamięci wyjęłam, ja ją do czegoś używałam, nie mam pojęcia, nie pamiętam, muszę sprawdzić, czy mam w ogóle kartę pamięci. Jak nie, to będę musiała poszukać, gdzie mam te moje karty pamięci, albo kupić, bo jak chcę jechać Muszę chyba pousuwać te zdjęcia, no tam mam za dużo zdjęć, za dużo zrzutów takich ekranów, w sensie tam jakieś, wiecie, sobie robię czasami motywacyjne teksty, czy coś mi się spodoba, jakieś tam, wiecie, stylizacje wnętrz, czy też tatuaże, jak mi się podobają, to sobie robię screeny i potem zapisuję to sobie w foldery i muszę to chyba pousuwać po prostu z telefonu, bo jak będziemy jechać, no to muszę mieć dużo pamięci, żeby, wiecie, jak będę coś nagrywać, to, to chcę, żeby mi się to pomieściło, a nie, że nagram kilka minut i, i wsio. A nie będę przecież z komputerem przy sobie latać, poza tym mój komputer nie ma baterii. Mój laptop nie ma baterii, bo bateria się popsuła, więc on jest tylko na stałe podłączony do kabla. Więc to też jeszcze gorzej. No. Będę musiała pomyśleć nad nowym kompem na, na zimę, tak myślę, że sobie, sobie poszukam czegoś, bo ten już też zamula. No, dobra, kończę. Się rozgadałam, rozgadałam, także miłego dnia, słuchajcie.
Mama daj tu.
Trzymajcie kciuki, żeby się udało to badanie.
Co z nami będzie? Uwierz mi.
No. Co mały? Hmm? Januś, boisz się?
Co?
Nie, chyba co? Nie boimy się, co? Jesteśmy odważni. Janek? Już tam jakaś pani idzie jeszcze przed nami.
Jak my teraz przyjedziemy?
No normalnie tutaj dołem. A co? Nie bolało nic? No pewnie ty jesteś dzielny, nie? Mama płakała. <laughs> Jak zwykle. Franuś ani się nie zająknął. Znaczy się mama nie płakała, ale już prawie <laughs> już dużo nie brakowało. <laughs> Gdzie mam klucze w ogóle? No, my mieliśmy zasadzone dwa, ale ten jeden uschł. W ogóle tutaj koło szpitala są takie gigantyczne rododendrony, ale one mają ze trzy metry co najmniej. Kurczę, jakie to duże urośnie. No teraz jedziemy do Lidla, bo ja za godzinkę jeszcze muszę przyjechać tu jeszcze raz, bo mam do odbioru moje wyniki badań znowuż, więc moje wyniki, więc już nie badania, tylko same wyniki. E, ale o dziesiątej dopiero mam wizytę u lekarza, żeby e, po prostu sprawdzić, co tam w trawie piszczy. Więc jedziemy do Lidla najpierw na te zakupy, a potem wrócimy tutaj.
Dzisiaj będzie taki cały dzień jeżdżenia. Musimy jechać jeszcze zatankować, bo jeździmy, jeździmy, a w końcu nie będziemy mieli paliwa i będzie. A co tu dzisiaj jakaś promocja jest? Nie, znowu idzie w górę. Kurczę, Felek. siedem trzydzieści dwa znowuż. No. Dlatego tyle ludzi jest, bo idzie w górę. A, Jana. Teraz ze mną nikt nie pogada, ja zalałam za czterysta. No bo bez przesady, ale patrz, jeszcze kusk braknie.
Loty. Loty.
No idź przodem. Bo ty idziesz albo przodem, albo bokiem. Szukaj tych lodów. Nawet lody w Lidlu już nie są w sensownych cenach, bo tutaj był rożek waniliowy.
Rosną na drzewach. Mama, one rosną.
I tutaj nie ma nic. I tu, gdzie są droższe lody, to są, ale no też one nie mają fajnych cen. Weź to do koszyka. No. <laughs> Ty to wysypiesz, ja się założę. No i tutaj na przykład lody po trzy ziko. No te wzięliśmy, te są najtańsze jeszcze. Ale tutaj no to szału nie ma.
Mama, one rosną na drzewach.
Na drzewach one rosną.
No tak.
Nie, Franek, tu pisze, że wspólnie chronimy nasze środowisko, a nie, że lody rosną na drzewach.
Ja myślałam.
Mama chciała maliny, wiesz? Ale tu nie ma malin, a tu chyba nie zrobimy tego ciasta, które chciałam. O, groszek z marchewką weźmiemy. To jest dobry pomysł. Do obiadu.
Mama.
No z drugiej strony przejdź. Co jeszcze tam jest? Dasz radę? Ojejku, dobra. Idziemy dopiero do domu, słuchajcie. Byliśmy, byłam z Frankiem na tym badaniu krwi. No, potem posz-, pojechaliśmy do Lidla. Potem pojechaliśmy do mojego lekarza, <clears throat> bo robiłam badania. E, ostat-, no, ostatnio, w marcu bodajże. W marcu czy w kwietniu musiałabym zerknąć. Robiłam badania i szłam po prostu do lekarza na omówienie wyników tych badań. No i czekałam na to, żeby się dostać dwie godziny.
Moja krew nie jest zachwycająca nadal. Nadal mam anemię, więc chyba dosyć e, będzie chyba zakaz jedzenia czegokolwiek słodkiego. E, ale ja tą anemię mam, nie wiem, nie wiem dlaczego, po prostu mam też obfite miesiączki, no to też z tego wynika i tak dalej, no nieważne. Ale mm, co chciałam mówić, że czekaliśmy dwie godziny na to, żeby się dostać i teraz patrzę, co tu się ciśnie na tej drodze. Um, I myślałam już, że nam się te lody z Lidla roztopią. Na szczęście je przełożyłam do tej siatki takiej, um, do tej siatki takiej, wiecie, zimnoodpornej, nie wiem jak to się nazywa.
Mama. Mama. Mama.
Tak? Słucham cię, Franusiu.
A jak ja sobie patrzę na lody, to ja chcę jeść lody.
Ale mamy w, przecież w bagażniku lody, to po co ci znowuż lody? No i byliśmy w aptece, byliśmy po taką płytkę dla Franusia, ale nie wiem, czy my to będziemy robili, to badanie, bo to jest dziwne co najmniej. Więc chyba po prostu Franuś zrobi kupę do pudełka. Co, Franek? No i... Bo na szkiełko to badanie jest co najmniej dziwne jak dla mnie, no ale niby najsensowniejsze. No więc tak, dopiero jedziemy do domu, jest dwunasta trzydzieści osiem, cały dzień do bani, bo cały dzień po lekarzach, po aptekach. Um, no, zatankowałam sobie samochód, bo już dzisiaj widzę e, różnego typu akcje, tu przejeżdżamy właśnie koło Orlenu, różnego typu akcje z... Rano jak pojechałam, to była kolejka, więc coś się dzieje. Wczoraj też słyszałam w radiu, że już mają podnosić znowu ceny baryłek, więc wiecie, jak ludzie słyszą, że podnoszą ceny baryłek, no to tutaj wtedy jest popłoch, jest szał i znowu dzieje się to samo. Ja i tak musiałam zatankować, a że niedługo wyjeżdżamy, bo za tydzień, no to zatankowałam dużo więcej. Samochód i tak trzeba tankować, i tak trzeba tankować, czy ja go zatankuję teraz, czy ja go zatankuję później, to jest tylko kwestia tego, czy mam pieniądze na to, żeby go zatankować, po prostu. No, <clears throat> więc <clears throat> jedziemy do domu. <laughs> A propos tych y, zakazu jedzenia słodyczy, to wymyśliliśmy sobie, że zrobimy sobie dzisiaj grilla. Co z tego, że jest piątek. Y, jest ładna pogoda, więc możemy sobie zrobić. Mm, ale Chcieliśmy sobie kupić pianki do marshmallows i byłam w sklepie i nie było tych pianek i mówię, dobra, już jak mamy takie złe wyniki badań, to, to nie kupujemy tych pianek. To znaczy się złe. Chodzi o tą anemię. Nie wiem, z czego to wynika, że jest zbyt mało żelaza. Ja mam płytek krwi dużo, prawie przy wyższej granicy normy, więc wszystko tam niby powinno być ok, ale no z tym żelazem jest problem. U Franka to samo, więc nie wiem. Jeszcze bym musiała tak kontrolnie chyba, jak będę z Jasiem u lekarza. Żałuję, że nie, nie poprosiłam ostatnio lekarza o skierowanie na badania, bo z Jasiem też bym musiała porobić właśnie wyniki badań i chyba też te tarczycowe zrobić im raz na jakiś czas. Nigdy nie robiłam. Kiedyś ktoś mi powiedział, że powinnam, skoro ja choruję na tarczycę. Więc może po prostu powinniśmy też jakoś tam trochę zadbać o to, a nie tylko, wiecie, człowiek nie myśli o takich rzeczach właśnie, a potem jak coś się dzieje, to to dopiero sobie przypomina. <clears throat> No mi jest w ogóle gorąco. Dobrze, że mam tą klimatyzację w samochodzie. Więc za luksus się płaci, ale wiecie, jest luksusowo jakby. <laughs> Dobra, jedziemy do domu. W domu wam pokażę te małe zakupy z Lidla. Tam dużo nie kupowaliśmy. E, praktycznie same też e, lody, mrożonki, więc to wam pokażę i myślę, że to będzie bardzo długi vlog, albo zrobimy z tego dwa vlogi. Zobaczę, jak mi czas pozwoli. Mam nadzieję, że pogoda się nie popsuje, bo jest ładnie, więc jak wymyśliliśmy sobie, że zrobimy tego grilla, to chyba oby się nie popsuło. Więc tak, jedziemy. No i dobra, pokażę wam, co kupiliśmy z tego Lidla, z tych mrożonek. I miałam właśnie w takiej torbie do mrożonek i powiem wam, że ta torba wytrzymało wszystko dwie godziny w niej, nawet lody. Nawet lody nie są jakoś strasznie miękkie, więc no jestem w szoku. I tak, mamy kulki ziemniaczane.
Wiesz co, ja mam czerwony cień.
Czemu?
Muszę same jeść czerwony cień.
Dlaczego? Babcia ci mówiła tak?
Bo... Co?
Babcia ci tak mówiła? Czy co?
Ja sam to wymyśliłem.
Aha. Czekaj, ten groszek z marchewką dzisiaj mama chce sobie zrobić, no weź. Znaczy się na, do obiadu.
Nie krzycz. I teraz te lody. I część jakoś tutaj powkładamy. One nie są jakoś bardzo lekko się zrobiły miękkie, ale dały radę w tej siatce.
No.
Tu jest pełno. Ojejku. Dobra, i tutaj mamy różnego rodzaju lody. Mamy takie lody. Mamy takie kaktusy. Mamy takie... O, te są już lekko rozpuszczone, yy, melonowe. Nie, Jezu, nie melonowe, <laughs> tylko arbuzowe. I mamy rożki. No i kilka tych lodów tutaj mam troszkę. Nie wiem, ze dwadzieścia może tu ich jest. No i dobra, małe zakupy z Lidla. Chciałam kupić sernik na zimno, ale kupiłam kopiec kreta. W przyszłym tygodniu zrobię chłopakom. No i sobie też miało nie być słodyczy. <laughs> Wiem. E, tutaj mamy chleb i ja w ogóle nie zwróciłam uwagi, że te chleby w Lidlu są przecenione. Po prostu chciałam chleb. A to są chyba z poprzedniego dnia, ale dobra, to nie przeszkadza. Tu mamy dwie bułki, kajzerki. Tu mamy dwa rogaliki do pracy. Tak. Jutro bardzo stresujący dzień przede mną, więc yy, zmywaki do... Właśnie po te zmywaki myśmy poszli tak naprawdę i po lody. Gąbeczki do zmywania, bo w Biedronce nie było, nie wiem dlaczego. Tutaj mamy <clears throat> to pieczywo takie. Ja bardzo je lubię, to takie okrągłe i nie wiem jak to się nazywa, ale wiecie pewnie o co chodzi. Dwa ogórki, bo Franek chciał ogórki. Wzięłam sobie takie coś, biały bocian adwokat, i to wzięłam z zamysłem dodawania sobie do lodów. Bardzo lubię właśnie lody z jakimś takim syropem i może być coś takiego jak adwokat. I tutaj Franek wziął sobie oczywiście same niezdrowe rzeczy. Teraz zostanę zlinczowana pod, pod tym filmem, ale <laughs> dziobaki wiedzą, one wiedzą, że to jestem ja i one z tyłu biegną.
Mama, patrz, jak ja to podniosę, to to od razu pęka.
Ojej.
O. I pękło.
Franek, ja go uwiążę. Nie, nie krzycz, Franek.
No Franek!
I wylewasz, zejdź z trampoliny.
On ciągle na tę polinę właśnie wchodzi.
Zejdź, dziecko. No jak to ma tu stać, to postaw to na trawkę.
No, ale to jest jeszcze bardziej krzywo.
No i teraz, no. O!
Pęka.
To jest trudne, daj to.
I ja nie mam.
Tu w ogóle macie dużo brudków. To jest zbyt ciężkie, wiesz? O to chodzi.
A patrz, jaki giganta! Widziałeś? No Jasiu, chodź, mama cię nauczy! Chodź! Nie fochuj się, chodź, mama pokaże ci, tak? Chodź. Jaś. Ja muszę sama obczaić. Zobacz, powoli. To musisz... O, ale zobacz, mi też pękło. Przecież jeden mi się udał na tysiąc. No co ty? Ile robali wy tu macie? O, widzisz, też pękają. Ja wiem. Postawimy to na trawę. Jasiu, pomożesz? Ej, bo ja się boję, że ja wyleję. Postawimy na trawę, spróbujemy też tym, co? Tym próbowaliście?
Tak.
I też się nie da. Mama mnie się dało. Postaw tutaj w takie miejsce, gdzie nie ma kup żadnych.
Anioły.
Tutaj daj. E, tam jest krzywo przecież. Tu, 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 tu gdzie nie ma kupy żadnej.
Aniołek.
Bo Franek, tu jest kupa. Franek w nią wlezie. No dobra, postaw, no.
Mamy aniołek.
Zamontuj mi to. No widzę.
Tam mamy.
Ojejku. To był od tych, od choinki przecież. Weź tą nogę. To w ogóle trzeba tutaj... Macie za dużo brudków tu w tym też. Te brudki też przeszkadzają, wiesz?
Ława.
Weź nogę.
Ten.
Widzisz, pęka mi też. No ty myślisz, że ty... Jedno mi się udało, ale jakie wielkie to było. Ja spróbuję, jo. <laughs> No kurczę. A daj jeszcze trochę płynu.
Okej.
Żeby tu ten środek był wypełniony płynem, mi się wydaje. Bo zobacz, jak ja to podnoszę, nie? To pęka. Ale gigantyczna pianka! <laughs> Ale wielka! <laughs> Nie przewróć się! <laughs> Daj jeszcze trochę płynu. <laughs> Franek, jest, ojejku. Franek, ty tą bluzę sobie ściągnij. To jest ciepło dzisiaj.
To się nie
No powoli. Podnoś powoli. I w momencie, jak to się odrywa... Jeszcze, jeszcze.
Ja mam.
No, zanurz i podnoś. Ty za mocno jakoś to tak robisz. Bo za duży element ci się odrywa, Jasiu. Daj.
Jak ja mam.
Proszę cię, nie histeryzuj, bo wszystkiego się nauczyłeś, to i tego się nauczysz. Musisz na bok. O, a spróbuj na bok to przychylić. I wtedy...
To i tak po chwili się zniszczy.
No dobrze, ale każda bańka się niszczy. Chodzi o to, żeby się nauczyć. Zobacz, a w ten sposób jakbyś na bok przychylał. I teraz...
A jak wygląda, to się już niszczy.
Ojejku. To tutaj też wypada. Weź to zamontuj trochę mocniej. Wciśnij to jedno w drugie, no. Franek! No zobacz, mi też pękają. Weź nogę.
Ach, Franka w tą piankę wsadzimy.
Franek to zniszczył.
Proszę, Jasiu, ćwicz. Ćwiczenie czyni mistrza. Pamiętasz, że ćwiczenie czy...
Mama, chodź tam górę sobie.
Poczekaj, rozmawiam z Jasiem. Ćwiczenie czyni mistrza i że ty się wszystkich rzeczy nauczyłeś. Pamiętasz, jak wjechałeś rowerem w śmietnik? Pamiętasz? A teraz umiesz, prawda? Chwyć. Ja ci powiem. Pomogę. I podnieś jedną stronę do góry. Tą stronę podnoś, no. Bardziej przechyl. Mocniej musisz. O! I prawie ci się udało, no. I jeszcze raz. Bardziej przechylaj. Ty masz w ogóle tutaj na trawie.
O kurde, dotknąłem.
I tu trawa je przebija. Wiesz? O, lekko wstań. No. No i teraz przechyl na bok i machnij, no. Uuu.
Mama, ja, mama, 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 ja dotknąłem.
<laughs> Widzisz, Jasiu? Wszystkiego da się nauczyć.